Kartki za mną to tylko przedsmak tego, co znajdziecie w jutrzejszym wydaniu Wiadomości Wrzesińskich, a więcej rąbka tajemnicy uchylą sami dziennikarze.
Dzielimy się z Państwem dzisiaj swoim małym sukcesem, a właściwie sukcesem naszej koleżanki Doroty Tomaszewskiej. Dzisiaj w Warszawie na Zamku Królewskim odbyła się gala konkursu Stowarzyszenia Gazet Lokalnych Local Press 2015. Nasza koleżanka Dorota została nominowana za tekst o kanalizacji i działkach burmistrza. Została nominowana jako jedna z 7 osób z całego kraju. O tym, jakie są dokładnie wyniki tego konkursu, poinformujemy już w najbliższej gazecie.
Chciałem Państwu polecić artykuł Stańczyka, czyli Romana Nowaczyka, który rozpoczyna cykl o ziemi żerkowskiej, ponieważ niewielu z nas wie, że w XIX wieku przez ponad 70 lat Żerków znajdował się w powiecie wrzesińskim. I jak powiedział mi autor, przywracamy Żerków powiatowi wrzesińskiemu.
Pod koniec ubiegłego roku informowaliśmy Państwa o planach budowy tzw. Centrum przesiadkowego na terenach potonsilowskich. Okazuje się, że inwestycja, wielomilionowa inwestycja jest zagrożona, ponieważ uwagi do niej zaczynają zgłaszać dwa lokalne stowarzyszenia. Te uwagi budzą mocne obawy u urzędników, którzy po prostu obawiają się, że nie pozyskają na nią środków zewnętrznych. Tymczasem urzędnicy z Miłosławia od jakiegoś czasu chodzą bardzo zadowoleni. Powodem ich zadowolenia jest to, że mieszkańcy, dłużnicy mieszkań komunalnych zaczynają spłacać swoje długi. Co skłoniło mieszkańców do spłacania wieloletnich zaległości? O tym będzie można przeczytać w jutrzejszym numerze Wiadomości Wrzesińskich.
Gimnazjaliści niebawem staną przed wyborem szkoły ponadgimnazjalnej, dlatego w najnowszym wydaniu Wiadomości Wrzesińskich przedstawiamy oferty szkół wrzesińskich. Podpowiadamy także, jak dokonać trafnego wyboru.
Ma biało-brązową sierść, mądre brązowe oczy i jest przeszkolonym terapeutą. Mowa o Ince, trzyletniej spanielce, która pod nadzorem swojej pani Karoliny Makowskiej, pedagoga i logopedy, uczy niepełnosprawne dzieci mówić.
Burmistrz Nekli Karol Balicki nie chce, aby sowiecki generał był patronem ulicy w jego mieście. Drodzy czytelnicy, nie przeczytacie tego ani w Gazecie Wyborczej, ani w Tygodniku Nie. Zapraszam na stronę 6-7 do Wiadomości Wrzesińskich.